Sponsorem relacji z festiwalu rowerowego jest miasto Szklarska Poręba. Sponsorem relacji z Bike Maratonu jest sieć hoteli Interferie.
Bike Maraton tradycyjnie podczas festiwalu rowerowego w Szklarskiej Porębie.
To nasza jedna z ulubionych edycji. Co prawda pogoda nam dzisiaj spłatała psikusa, ale to pierwszy deszcz w tym roku, można powiedzieć, na Bike Maratonie. Nie odstraszyło to uczestników. Myślę, że ponad tysiąc osób za chwilę się pojawi na starcie maratonu. Festiwal w tym roku jest rozrzucony po całej Szklarskiej Porębie. Dzisiaj można powiedzieć dzień kulminacyjny, bo start maratonu, ale wieczorem skoki do wody, pokazy filmów rowerowych na dużym telebimie. Także dzisiaj długo, długo do wieczora, że tak powiem, święto rowerzystów. Tak to zupełnie na zakończenie dosyć swobodny i luźny trening szosowy z Michałem Kwiatkowskim.
Słowo o trasie Bike Maratonu, która jest przygotowana w Szklarskiej Porębie.
Mamy dla zawodników trzy dystanse, tradycyjnie mini, mega, giga maraton od dwudziestu trzech do siedemdziesięciu siedmiu kilometrów. Trasa jeszcze dwa dni temu była dosyć sucha i przejezdna. Myślę, że trochę po tych opadach warunki się zmieniły, zrobiło się trochę, trochę bardziej niebezpiecznie, trzeba bardziej uważać. Natomiast to są wszystko piękne trasy w Karkonoszach, znane dla kolarzy, także myślę, że, że to bez jakichś większych niespodzianek.
Kupuję rękawki i kurtkę nową, no pokaż jaką ładną.
No kupujemy teraz akurat kurtkę, bo no niestety nie mieliśmy.
Kurtkę kupiliśmy, no.
Trzeba się przygotować odpowiednio do startu.
Trzeba się przygotować, bo przy zjazdach ma być zimno, więc musimy być dobrze przygotowani.
Tego typu potówkę, potem koszulkę z krótkim rękawem i kurteczki. No, większość kupuje z membraną, co nie jest za dobrym pomysłem. Natomiast bardzo fajne są kurteczki tego typu, cieniuteńkie, które można potem łatwo, jeżeli w czasie jazdy nawet jak się jedzie i robi się troszkę gorąco, to dobre na zjazdy, to się robi coś takiego, tylko bierze się i tak i nie ma. I się wkłada do kieszonki i się jedzie dalej.
Standardowo jeżdżę mega, ale czy dzisiaj sił starczy? Ochota na pewno jest, ale czy sił starczy? Zobaczymy, teraz przebywa nad pięknym Modrym Dunajem. Tam jest trochę bardziej płasko. No muszę kawałek do gór pojechać, więc z dziką rozkoszą tutaj przyjeżdżałem.
Trasa widziałam, że będzie trudna, zjazdy techniczne, podjazdów nie ma dużo, myślę, że damy radę.
Ale widzę, bidonik jest, napój energetyczny też pewnie.
Wszystko przygotowane, myślę, że, że będzie świetna zabawa.
Zapowiada się niezła pogoda, jest deszcz, będzie trochę błota, myślę, że będzie fajna zabawa.
Pierwszy raz w Szklarskiej Porębie?
E, na desce kilka razy, na rowerze pierwszy raz.
Stresik delikatny. Mokro, ślisko i pod górę.
I na sam dzień dobry pod górkę dosyć mocno, także. Ale będzie dobrze. Gdyby jeszcze nie padało.
Wstałem dzisiaj o piątej rano. Mam nadzieję dojechać w całości z powrotem do domu. <laughs> Tak myślę, tak będzie. Trasa jest, trasa jest tutaj, już drugi raz tutaj startuję. Trasa jest naprawdę śliczna, bardzo, bardzo taka widokowa. No i tak właśnie dla czystej przyjemności staramy się tutaj jeździć. Moje dzieci starają się wygrywać, a ja staram się dojechać do mety.
Turyści przyjeżdżają przez cały rok. Dzisiaj wielkie święto, ale jeździć na rowerze w Szklarskiej Porębie można codziennie. Jest to istna rowerowa kraina, ponad czterysta pięćdziesiąt kilometrów ścieżek rowerowych i powiecie Państwo, że no, jeździć można wszędzie, ale nie wszędzie można jeździć po tak przystępnych górach. Góry Izerskie, które zimą służą turystom głównie pod kątem tras biegowych i narciarstwa biegowego, latem przeistaczają się w trasy rowerowe, dostępne dla całych rodzin i dla tych rowerzystów, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z dwoma kółkami, jak i dla tych, którzy już są bardziej wymagający i chcą po prostu zwyczajnie potrenować. Świetne warunki klimatyczne do tego, żeby podwyższyć swoją wydolność. Biegacze, rowerzyści wiedzą o tym i często Szklarską Porębę odwiedzają. Rowerowa kraina dlatego, że jest to cały produkt turystyczny, od wydawnictw, czyli map sprofilowanych, po aplikację mobilną. Rowerowa kraina, czyli obiekty, w których można przyjechać z swoim rowerem, można go bezpiecznie przechować, można po wyprawie górskiej, czasem wraca się z ubłoconym sprzętem, go spokojnie później umyć, zabezpieczyć bądź naprawić, bo też się tak zdarza. Festiwal rowerowy raz w roku na Szrenickim Stoku, ale imprez rowerowych nie brakuje w Szklarskiej Porębie. Są i e, zawody rowerowe dla dzieci, są wyścigi szosowe, to nowość w Szklarskiej Porębie. Do tej pory królowały tutaj rowery górskie, pojawiają się i szosówki, sporo atrakcji.
Rowerzysta może poruszać się nie tylko znakowaną trasą rowerową, ale każdą inną drogą leśną. Nie oznacza to, że na takiej rowerowej trasie rowerzysta ma wszelkie przywileje, pierwszeństwa. Nie. Musi się liczyć z tym, że chodzą tam spacerowicze, turyści piesi, no czasem, bo mamy również szlak konny, pewne odcinki mogą przebiegać szlakiem konnym i tutaj prośba, żeby wszyscy ci użytkownicy potrafili się wzajemnie uszanować, to wtedy nie będzie konfliktów, będziemy zadowoleni i, i z radością będziemy wracać w te urocze rejony.
Warunki mamy bardzo ciężkie. Raz, że właśnie ta niska temperatura, dwa, padający deszcz, który spowodował dużo błota na trasie, dużo kałuż, więc ogólnie ciężkie warunki. Musimy pamiętać, że jest ślisko i ciężko. Więc na pewno czas samego wyścigu nam się wydłuży tutaj i musimy pamiętać, żeby zabrać o jedną rzecz więcej. Tutaj to, co przygotowywaliśmy zazwyczaj, może być troszeczkę za mało. Czyli tak jak przygotowujemy się normalnie, plus dodatkowo jakiś jeden produkt więcej, który nam pomoże. To może być żel, może być koncentrat. Dużo osób już ma tutaj wybrane przez cały sezon swoje strategie na wyścigi. Musimy tylko pamiętać o tym, żeby je powiększyć.
Jakoś dzisiaj dobrze się jechało. Nie wiem czemu, chyba pogoda. Także w dużej mierze to chyba też opony dzisiaj. No i tak jak mówię, sprzyjająca pogoda, lubię w takiej pogodzie się ścigać.
Fajna trasa. Było więcej elementów technicznych niż myślałem. E, upadek w sumie jeden na kamieniach, ale tak to jestem zadowolony.
Jestem trzeci, trasa dość trudna, szczególnie z powodu deszczu i przede wszystkim był jeden odcinek zjazdowy. Myślę, że jak na standardy maratonowe bardzo trudny. Myślę, że większa część zawodników będzie dzisiaj tam schodzić, nie zjeżdżać.
Grzesiu, jak tam?
Fantastycznie.
Fantastycznie. Będziesz chyba w kategorii trzeciej albo drugiej.
Przyszedłem do ciebie, no.
Coś słabo, Grzesiu.
Słabo. Co zrobić?
Kurde, na zjazdach przyciąłem, to jechałem z pięć minut pierwszy. Fajne te zjazdy były.
Do dziesiątego kilometra, powiedzmy, piętnastego trzymaliśmy się w grupce. Później to się trochę rozłączyło i w trójkę jechaliśmy już do mety. Ostatnie trzy, trzy kilometry zadecydowały. Ruszyłem pod górę i udało się dojechać.
Co zrobić z rowerem, żeby nie mieć przykrych niespodzianek później?
No, ja myślę, że przede wszystkim warto byłoby go umyć. Kolejną ważną rzeczą jest, myślę, zadbanie o napęd. Chyba to jest najważniejsza rzecz. Czyli czyś-, czyścimy napęd, suszymy go w miarę możliwości. Jeśli mamy warunki, to oczywiście musimy też to nasmarować, żeby ten e, łańcuch nie pozostał suchy, tylko musimy go natłuścić specjalnym, specjalnym smarem do łańcuchów.
Na drugim bodajże podjeździe z Mariuszem Kowalem oderwaliśmy się od reszty stawki. Po, po pięciu kilometrach on złapał gumę i zostałem sam. No i tak już yy, pozostałem, że musiałem do mety jechać sam po prostu. No, myślałem, że mnie ktoś dojdzie, ale jednak okazałem się, wytrzymałem ten dystans.
Widzimy, jak popularność kolarstwa rośnie i mam nadzieję, że to, że to trochę dzięki nam, dzięki sukcesom polskich kolarzy. A ja osobiście spędzam dwa dni właśnie z moją Akademią Kolarską Kopernikus, która gości w Szklarskiej Porębie na zgrupowaniu i, i przy okazji przyjechałem tutaj, bo, bo jest to święto kolarstwa w Szklarskiej Porębie, więc nie wypada tutaj nie przyjechać.
Jak ty byś ocenił, podsumował swój sezon? W Tour de Pologne nie udało się wystartować, ale wcześniej pokazywałeś się znakomicie na największych turach.
Ciągle szukam swojej ścieżki w kolarstwie, prawda? I, i dla mnie najważniejsze jest to, że, że ciągle mogę uczyć się, jak reaguje na, na każdy wyścig mój organizm. I miałem świetny początek sezonu, potem lekką przerwę, start Tour de France też, też przyniósł mi Mnóstwo doświadczeń, może, może nie poprawiłem się patrząc na zeszły rok, ale nie o to teraz chodzi, bo, bo mam nadzieję, że to wszystko, co robię, zaprocentuje w przyszłości.
Czujesz, że to, że tak wspaniale jeździsz, że tak wspaniale jeździ Rafał Majka, to się przekłada na popularność kolarstwa?
Na pewno tak. Widzimy, jak, jak wielu ludzi przyjechało tutaj do Szklarskiej Poręby mimo niesprzyjających warunków atmosferycznych. Mam wrażenie, że, że spotykam coraz więcej osób na, na rowerach. Gdy ja wyjeżdżam na trening, widzę więcej ludzi na rowerach i o to e, chyba chodzi.
Sponsorem programu jest Scott Sportech Poland. Sponsorem relacji z festiwalu rowerowego jest miasto Szklarska Poręba. Sponsorem relacji z Bike Maratonu jest sieć hoteli Interferie.